Wesele tej pary, to był początek problemów. Małżeństwo szybko zaczęło się sypać, teść mężczyzny postanowił interweniować. To niewyobrażalne, co zrobił młodszemu mężczyźnie. Wesele młodej pary nie zapowiadało tragicznych wydarzeń, które wkrótce miały miejsce. Kiedy w małżeństwie przestało się układać, ojciec kobiety postanowił interweniować i ukarać zięcia. To niewyobrażalne, co zrobił mężowi swojej córki. Wesele młodej pary nie zwiastowało tragedii. Szybko okazało się, że ślub tej pary nie był dobrym pomysłem. Córka Krzysztofa G. twierdziła, że jej mąż znęca się nad nią, a w domu dochodzi do przemocy. Ojciec kobiety natychmiast zareagował na te niepokojące informacje i postanowił sam wymierzyć sprawiedliwość zięciowi. Skatował trzydziestoletniego Konrada B. A później wywiózł do lasu i przywiązał do drzewa. Zamordował mi syna, potraktował go jak zwierzę, związał sznurem, wsadził do bagażnika, wywiózł do lasu i przywiązał do drzewa, zaciskając pętlę na szyi. To było okrucieństwo. Mojemu synowi wypłynęło oko, głowę mu rozbił, a gdy przywiązał do drzewa, mój syn się udusił, wyznała Elżbieta Ogrodnik, matka zamordowanego trzydzieścilatka. Mężczyzna skatował zięcia w zemście za znęcanie się nad jego córką. Okrutna zbrodnia ze Śląska wstrząsnęła całą Polską. Lokalna społeczność nie mogła uwierzyć w okrutny samosąd, którego dokonał teść Konrada B. sześćdziesięciojednoletni mężczyzna został aresztowany i oskarżony. Sprawa ciągnęła się wiele lat, w końcu zapadł wyrok, jednak mężczyzna nadal nie trafił za kratki. Moje dziecko zginęło z rąk własnego teścia, który choć usłyszał wyrok, to wciąż chodzi po wolności, wyznała Elżbieta Ogrodnik.
Dzisiaj grzeje, jeden. Anna wypiła podejrzanego drinka. Godzinę później została zgwałcona, ale to nie była najgorsza rzecz tej nocy. Dwa. Dagmara Kaźmierska jest bardzo szczęśliwa. Plotki o ciąży w Królowych Życia potwierdziły się. Prawomocny wyrok zapadł w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Sąd apelacyjny w Katowicach podniósł zasądzoną karę w pierwszej instancji z dziesięciu na dwanaście lat więzienia. Jednak Krzysztof G. wciąż pozostaje na wolności. Do sądu wpłynął jego wniosek o odroczenie kary z powodu choroby. jedenastego marca będzie miał badanie u biegłego lekarza, powiedział Dominik Bogacz, sędzia Sądu Okręgowego w Częstochowie, w rozmowie z redakcją Fakt dwadzieścia cztery. Najlepsze newsy dnia, źródło, Fakt dwadzieścia cztery. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka p l na Google News.